A wy co tutaj robicie? Wynocha stąd! Uciekajcie! Już ja wam pokażę! Wynocha stąd! Koniec, koniec z tą zabawą!
O mande, mande, flore. O mande, o mande, o mande, o deo, riki, tiki, sprzedajemy baloniki, baloniki są trujące, bo zatruły trzy zające. Raz, dwa, trzy.
Trzy.
No dalej. Trzy. Trzy, odpadasz.
Dobra, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
Alicja! Co ty robisz?
Nie gram w takie badziewie.
Popieram.
Monia, która więcej?
Wyzywam cię!
I to jest właśnie zabawa!
Chodźcie tu, kumkacze!
A teraz wam pokażemy, co z tym zrobimy.
Tada!
Okej, to kto ma zapałki?
Ja wam zaraz pokażę te zapałki. Ja wam nawet dam te zapałki albo i zapalniczkę, dranie nieszczęsne. Co tutaj robicie wynocha mi w tej chwili? O co wam tutaj chodzi? Nieszczęsne bachory jedne.
Ojej, kto cię tu zostawił, maluchu? Co ty tu robisz, co?
O nie, to nasza pani. Nie możecie tu zobaczyć. Chodź. Dzień dobry.
Dzień dobry. Gotowi na pisemny maraton?
Niech mi pani nie mówi, że znowu będzie kartkówka.
Ja nic nie wiem, nic nie powiem.
Nie, nie, no ludzie. A to liceum jest.
Hej. Jaka deska? Moja, a co? Fajna.
Było coś zadane?
Właśnie.
Ej!
Co?
Cześć!
Cześć! Nie uwierzycie, co się właśnie stało.
Co?
Co? Gadaj.
Przed szkołą znalazłam chłopaka!
Co?
Psa!
Serio? Jak wygląda? Jakiego ukryłaś?
Brązowy? Później wam pokażę.
Dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy sobie o psach. A przede wszystkim o tym, w jaki sposób należy je karmić, jak należy się nimi opiekować. No i przede wszystkim musimy pamiętać, że po psach należy co? Sprzątać głośniej! Sprzątać! Tak, moi drodzy. A jakie znacie rasy psów?
Cocker Spaniel. Border Collie. Owczarek szkocki.
Świetnie. Filip?
E, owczarek staroniemiecki.
Co ona mi tu napisała, ta Dorota? Cześć, Dorotka! Co chciałaś ode mnie? Co mam ci kupić? Bo wiesz co, ja bym też chciała, żebyś mi coś kupiła. Zobacz tam taką ładną bluzkę, tak na numer czterdzieści sześć. Ja jeszcze będę sześć godzin w pracy, no to spokojnie zdążysz mi dowieźć. Kawkę wypijemy, placka zjemy, no. Mam pączki świeże, wiesz? Super są, moje na pewno ci będą smakować. No.
Dobrze, a czy wiecie, jak należy się nimi opiekować? Jacek?
Bawić się z nimi.
Na pewno, co jeszcze, ale co jest najważniejsze? Amelka?
Karmić je.
Tak, należy je karmić, słucham.
Wyprowadzać na spacery.
Koniecznie wyprowadzać na spacery. A jak nam się znudzi już, to co, to co wtedy? Agata.
Tak czy siak trzeba się nie opiekować.
Wiesz co, już będę kończyć, bo tak się zrobiłam głodna. To na razie, tak? To pa, pa. Gdzie jest ten mój chleb? Gdzie ja go położyłam? Tu go nie ma, tu go nie ma, tu go nie ma, tu też nie ma. Kto mi go zjadł do cholery? Szczur?
Dlatego nie bez powodu się mówi, że najlepszym przyjacielem człowieka jest...
Szczur, szczur, szczur!
Pani Danko, proszę mi nie straszyć dzieci.
Ale ten szczur mi zjadł całą kanapkę moją!
To już mnie nic nie zdziwi.
Co też pani opowiada? Jeśli to prawda, to dzwonimy po deratyzację.
Nie chcę tu epidemii dżumy!
Proszę mi nie straszyć dzieci, pani Danko. Cisza! Proszę o spokój. Za chwilę będzie dzwonek. Wasze zadanie domowe przygotujecie w grupach, proszę się dobrać tak jak chcecie, prezentację na temat psa.
To koniec! Szczury są w szkole! Macie kanapki, uważajcie, wszystkie wam pozjadają, nie macie szans.
I co, miałam rację, że w szkole są szczury, a nikt mnie nie słucha?
To już koniec, szczury są w szkole, szczury opanowały tą szkołę. Nie mamy szans.
Dobra, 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 uspokój się, uspokój się. Usiądź, siadaj, siadaj i się uspokój lepiej. Bo to nie, bo to nie jest prawda.
No ale... No, pani woźna widziała, nie wiesz?
Uwierzyłeś w to?
No, no tak.
A może to nie był szczur, może to był pies?
Co, pies?
No.
Jak można szczura pomylić z psem?
Ogony miała może podobne, no Jezu, no.
Przecież to był szczur.
Będziemy ukryć. Tylko gdzie?
Macie jakieś pomysły, gdzie go ukryć?
Może w krzakach?
O, tam, tam, chodź, chodź.
Dawaj.
Okej, ale zostań, zostań, zostań tutaj, zostań.
I co z nim teraz zrobimy?
To co? Może ktoś go weźmie do domu? Ma ktoś dzisiaj dom wolny?
Mój tata może zrobić dla niego budę. Ja mogę przynieść duży koc. Ja mogę przynieść karmę.
Dzięki, jesteście wielcy.
Nie rozumiem, jak ktoś mógł takiego słodziaka zostawić. Tracę wiarę w ludzkość.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No bo my szukamy informacji na temat psa.
Chcemy zrobić plakat.
Na temat psa. Sprawdzimy, co mamy. Dobrze, zaraz znajdziemy coś.
Ej, a tamta się nada? Jest piesek.
Jest piesek.
Magiczny piesek. Dziewczyny, nada się magiczny piesek?
Ty głupi jesteś.
To jest książka dla dzieci.
Jest piesek? Jest. Zobaczymy, czy pani to weźmie. Mówię ci, że weźmie.
Nie weźmie.
Weźmie.
Nie weźmie.
Mam dla was trzy książki.
Jeszcze, Jeszcze magiczny piesek.
Możecie sobie wybrać. Który?
Tam.
Przecież to jest książka dla dzieci. Tutaj.
Psychologia psów.
Ej, wiedziałyście, że Chow Chow ma fioletowy język?
Naprawdę, Darek? Naprawdę?
No bo to są takie ciekawostki.
O Jezu.
Ale jaki ma to sens? No, przeglądamy, okej, ale nie możemy po prostu narysować tego psa, czy tam nawet wydrukować jego zdjęcie i w tym momencie powiesimy gdzieś plakat. No i w końcu się ten właściciel znajdzie, tak?
Darek, to był mądry pomysł.
Pierwszy raz.
Nie ma go.
Piesku! Kochamy cię! Malutki! Gdzie ty jesteś? Może tutaj jest?
Piesku! Mały, nie zrobimy się Czekajcie na mnie! Jedni tędy, a drudzy tamtędy. Gdzie on jest? Szukaliśmy!
Piesku! Kaczki, gdzie jest pies?
Ej, tam pod łódką może być! Albo pod mostkiem. Piesku! Piesek! Piesku!
Gdzie jesteś?
Prawie cały park szukaliśmy. No właśnie, cały park. A tu jeszcze ani śladu.
Zaraz okaże się, że po... na pewno pojechał do miasta.
I co, macie coś?
Nie.
Też, Też nic.
Ej, widzicie tam coś? Tam ktoś siedzi.
Gdzie?
No tam, no nie widzisz?
No co się gapicie? Pies jest w dobrych rękach.